El Dorado!
Tak, El Dorado. Co za przygoda. Co za historia. Kto nam uwierzy?
Kto ją opowie?
Tulio, ty jesteś bohaterem. Ty musisz ją opowiedzieć.
Nie, Miguel, proszę, ty jesteś bohaterem, ty musisz opowiedzieć.
Tak, zaraz, ale jak powinienem zacząć?
Byliśmy w Hiszpanii.
Tak?
Na bazarze.
Tak.
Był poranek.
Nie, to był wieczór.
To było rano. Dopiero co się obudziliśmy.
Po sjeście, więc był wieczór.
Ja opowiadam historię?
Jesteś bohaterem.
Kompromis?
Dobra, niech będzie.
Było południe, bazar w Hiszpanii.
Hej, spójrz, Tulio, to my!
O nie.
Miło wiedzieć, że wszyscy cię szukają, prawda?
Ale nie po to, żeby być uściskanym i wycałowanym, Miguel. Tylko po to, żeby być wrzuconym do śmierdzącej celi i zapomnianym.
O.
Lepiej zwiewajmy stąd i to szybko. I lepiej trzymajmy się z dala od straży miejskiej. Martwi mnie ten plakat, Miguel.
Jestem pewien, że wyzwala twoje najgorsze cechy.
Jesteś prawdziwym przyjacielem. Czy ktoś na nas patrzy?
Nie. Strażnik Tulio!
Może nas nie rozpozna.
A może nas rozpozna?
Masz rację. Witam pana! Co pan sprzedaje?
Kukurydzę! Złocisty skarb z Nowego Świata!
Mógłby mi pan dać małą torebkę kukurydzy?
Dam za jedną pesetę.
Jedną pesetę? To są wszystkie pieniądze, jakie mam. Proszę, jedna peseta.
Proszę bardzo, jedna mała torebka kukurydzy.
Witam. Co sprzedajesz?
Kurczaki, najlepszy gatunek.
O, a ile kosztuje kurczak?
Dwadzieścia peset.
Bardzo rozsądna cena. Ten sprzedawca kurczaków da nam dwadzieścia peset za kurczaka. Musimy tylko złapać tego jednego i mamy forsę. Więc...
Więc co?
Ja będę kombinował, a ty łapał. Łap tego kurczaka! Żałosne.
Hej! Jest szybki! Ten kurczak to nie amator.
Tu, cip, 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 kurczaczku. Mniam, smaczniutka kukurydza. Pożegnaj się z wolnością, ptaszku.
Zjadł całe twoje ziarno.
No to co? Jesteśmy o jednego kurczaka bliżej sukcesu. Znowu zapytam, ile chcesz za kurczaka?
Dwadzieścia peset za pięknego, karmionego kukurydzą kurczaka.
Ile mi dasz za tego wspaniałego kurczaka?
Pięć peset.
Co? Przecież sprzedajesz po dwadzieścia.
Tak funkcjonuje rynek, szanowny panie. Kupuj tanio, sprzedawaj drogo.
To skandal!
Czy ja już kiedyś nie widziałem twojej gęby?
Pięć peset, tak? Zgoda.
Dalej nie przejdziecie, chłopcy. Jeżeli chcecie dostać się do portu, musicie zapłacić opłatę portową.
Ile?
Dwadzieścia peset dla mężczyzn, a za darmo dla kobiet. Nie płacisz, nie wchodzisz. Zrozumiano?
Nie będziemy tam długo, obiecujemy.
Na pewno nie zakradniemy się na żaden statek, oficerze.
Miguel!
Dlaczego mielibyście zakraść się na jakiś statek? Jesteście poszukiwani. Złamaliście prawo, tak?
Prawo? Wielki Boże, nie, oficerze! Chcielibyśmy tylko dostać się do portu, ponieważ... ponieważ... Przypomnij mi, Tulio.
Ponieważ my usłyszeliśmy o wielkim Cortezie i jego ekspedycji do Nowego Świata.
Ha! Zapomnijcie, Cortez już zwerbował załogę. Nie ma szans, żeby para takich chłystków jak wy mogła do niego dołączyć. Odejdźcie od tej bramy, bo będziecie mieli kłopoty.
My naprawdę nie chcemy zakraść się na statek? Ile razy mam ci powtarzać, Miguel?
Wiem, wiem. Żeby być najbystrzejszym mężczyzną w Hiszpanii, zanim o czymś pomyślisz, najpierw to powiedz. Och, czekaj, chyba się pomyliłem, co?
Zanim coś powiesz, najpierw pomyśl.
Głowa, potem język. Głowa, potem język. Załapałem. Przepraszam.
Witam, moi przyjaciele. Czy mielibyście ochotę oddać się pewnej grze?
Co to za gra?
Kości.
Miguel, mamy szansę na zarobienie trochę forsy na opłatę portową. O, tak, kości to moi przyjaciele, wchodzę.
Doskonale. Ile możesz postawić?
Pięć peset.
Och, teraz mówisz rozsądnie.
Nie mam więcej forsy.
To my się będziemy zbierać. Cudownie jest robić z tobą interesy.
Zaczekaj, jeszcze jeden zakład.
Przecież jesteś spłukany, stary.
Nie o pieniądze, o coś cenniejszego.
Klejnoty?
Nie, o tą mapę.
Mapę?
Jestem doprawdy pod wrażeniem. Mapa! Spadamy i miłego dnia!
Mapa czego?
Mapa sekretnej drogi do El Dorado.
El Dorado? Miasta ze złota?
El Dorado! Masz na myśli miasto z bajeczek dla dzieci? Ono nie istnieje, Miguel. To pułapka na idiotów.
El Dorado.
Ach, braciszku.
Zakład jest prosty. Jeśli wygram, wracasz do gry. Jeśli ty wygrasz, zgarniasz mapę.
I forsę?
Nie, ja zatrzymuję forsę.
Co?
Ta mapa jest warta milion razy więcej niż tych parę monet.
Zgoda.
Zwariowałeś?
Proszę, Tulio, to dobry interes, wiem to.
Oczywiście, jeśli nie jesteś pewien swoich umiejętności,
Hej! Znam się na grze w kości.
to udowodnij to.
Udowodnię. Obyś tylko miał rację z tą mapą, Miguel.
Wygraliście moją mapę!
Możliwe, ale nie będziemy mieć z tego żadnej forsy.
Po co ci pieniądze, Tulio? Przecież mamy mapę El Dorado.
Drżę z podniecenia, Miguel.
Poczekaj, aż będziemy w tym bajecznym mieście ze złota.
Tak, bajecznym, bo nieistniejącym. No dobra, chodźmy.
Hej, Pablo, nigdy nie zgadniesz!
O co chodzi, Inigo?
W mieście widziano tych dwóch łajdaków, Miguela i Tulia.
O rany, to przerażające! Chodź, Inigo, nie możemy dopuścić, żeby wymknęli się z miasta.